Proszę pamiętać, że oni w tym stresie pracują całe godziny i może być, może mieć miejsce przypadek, że któryś, któremuś po prostu nerwy puszczają, ale nie dzieje się to samoczynnie, samoistnie, tylko zawsze jest to prowokowane.
Nie, ale czasami jeden drugiego kryje.
Obok pana jest prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, pan Michał Listkiewicz.
Ja panu powiem taki przykład. Ja kiedyś był spałowany.
No, pan jest teraz prezesem.
Przepraszam.
Pan także, rozumiem, czuje się współodpowiedzialny za to, co dzieje się na polskich stadionach, ale kiedyś pan po prostu biegał z gwizdkiem na boisku. Widział pan i kibiców, i piłkarzy, i widział pan działania policji. Jakie jest pana zdanie w tej sprawie?
No, w moich czasach sędziowskich, które zakończyły się już siedem lat temu, było zdecydowanie lepiej. Nie było takiej, takiej agresji, były wulgaryzmy, były przekrzykiwania się, natomiast nie było aż takiego bandytyzmu. I zgadzam się tu z panem Gilerem, że czasy, w jakich żyjemy, powodują tę sytuację, jaką jest. Ja jestem bardzo przeciwny używaniu terminu chuligani stadionowi. Nie ma czegoś takiego. To jest, to jest ogromne uogólnienie i, i, i populizm. Nie ma chuliganów stadionowych. Są bandyci chuligani i oni przychodzą na stadiony, a nie powinno ich być na stadionie. Natomiast tak jak nie ma chuliganów dyskotekowych, czy, czy kinowych, czy, czy szkolnych, są po prostu bandyci i chuligani. I yy, zgadzam się z kolei tu z panem z policji, że w, yy, przebijanie się, kto jest bardziej winien, czy policja sprowokowała kibiców, czy na, czy na odwrót, nie ma sensu. I policja, i władze klubów, i normalni kibice, a tych normalnych, wspaniałych kibiców i na Legii, i w Ostrowcu, gdziekolwiek indziej jest dziewięćdziesiąt pięć procent, muszą zrobić wszystko, żeby tych idiotów, bandytów wypchnąć ze stadionów. Ty, tych, których widzieliśmy zadymiarzy przed chwilą na filmie, ich nie interesuje mecz. Oni nie wiedzą nawet dobrze, kto gra w tej Legii czy w Ostrowcu. Oni nie znają historii swojego klubu. Oni przychodzą, bo tam mają okazję się wyżyć i z tym musimy coś zrobić. Jest ciężko, ja wiem.
Panie prezesie, właśnie, ale jak zaczniemy zwalać winę na czasy, na bezrobocie, na trudną sytuację gospodarczą, to okaże się, że nikt za nic nie jest odpowiedzialny.
Tak, panie redaktorze.
Co konkretnie zrobić, żeby to się zmieniło?
Już, już odpowiadam. Już odpowiadam. Musimy zrobić to, co zrobiła pani Thatcher w Anglii. W ciągu roku problem chuligaństwa w Anglii został wyeliminowany. W Anglii człowiek, który wejdzie na boisko, mimo że nie wolno tego robić, i nic nie zrobi, idzie na co najmniej na dwa tygodnie do aresztu. Człowiek, który wejdzie z pałką, idzie na miesiąc do aresztu. Natomiast w Polsce są sytuacje, gdzie widzimy w telewizji, kiedy to kibic rzuca się na policjanta, rzuca cegłą, ma pod kurtką siekierę i jest natychmiast potem zwalniany, wypuszczany za dwa tygodnie, znów próbuje wejść na mecz. Kluby coraz częściej go usiłują nie wpuszczać, ale tak naprawdę praw wielkich nie mają.
Ja chcę jeszcze jedną powiedzieć rzecz.
Jest z nami prezes klubu K S Z Ostrowiec, pan Jan Szostak. Co pana zdaniem należy zrobić, żeby stadiony były bezpieczne? Także pana stadion tutaj.
To znaczy ja mogę podkreślić tylko jedno, że stadion w Ostrowcu jest bezpiecznym stadionem. Kibice bardzo dobrze się zachowują.
Chciałbym przy tej okazji y, tą złą opinię, którą wyraża się o kibicach K S Z O, nie odnosić absolutnie do stadionu. Na stadionie zawsze było bezpiecznie, tu jest pełny stadion, natomiast co zrobić?
Ale właśnie to jest ważny moment. Na ile klub odpowiada za swoich kibiców, także poza stadionem.
No oczywiście, wie pan, jeśli jest to zorganizowany wyjazd, to y, oczywiście jakaś odpowiedzialność klubu powinna być.
Bo ktoś policjantów zranił. No, przez kogoś ten policjant prawie stracił oko.
Panie redaktorze, jeśli czterdziestu młodzieńców wynajmie sobie u kogokolwiek autobus i pojedzie nim na mecz, bez wiedzy klubu, bez zorganizowa- nie w zorganizowanej grupie, to wówczas trudno mówić tu o odpowiedzialności klubu. Jest to, no niestety, zadanie policji i mnie się wydaje, że przede wszystkim policja powinna być dobrze doposażona w odpowiednie przepisy prawa, w odpowiednie urządzenia techniczne, być zdecydowana, być jej być może więcej. Gdyby tu było współdziałanie pomiędzy policją i konwojowanie, tak jak my to robimy w Ostrowcu, to na pewno by być może do tej sytuacji nie doszło. Być może operacyjnie należało ten autobus skierować nie przez Kielce, jeśli dochodzi do takiej sytuacji. Natomiast ja bym proponował, i tutaj myślę, że pan prezes Lickiewicz ze mną się zgodzi, być może że prezydium czy zarząd P Z P N-u by podjął. Natomiast ja deklaruję ze swojej strony, że władze klubu ostrowieckiego K S Z O będziemy się kontaktować z innymi klubami, jeśli będą nasi kibice wyjeżdżać, będziemy im przekazywać imienną listę kibiców, którzy jadą i będziemy to uzgadniać z policją. Ale proszę również o jednym pamiętać. Nie mogą być to tylko i wyłącznie koszty klubów, bo kluby są w sumie biedne. Jeśli my od płac zawodników odprowadzamy połowę budżetu, mając budżet pięć milionów, dwa i pół odprowadzamy w formie podatków, to te podatki może niechby zostały w klubie i klub przeznaczył na identyfikatory, na to, aby odpowiednio też tutaj współdziałać.
Posłuchajmy Tomka Jaworskiego. Tomku, od godziny siedemnastej odbierałeś telefony od naszych widzów. Powiedz, o czym mówili najczęściej.
Pytaliśmy naszych telewidzów, kto jest odpowiedzialny za to, co się dzieje na polskich stadionach. Telewidzowie najczęściej mówili o dwóch grupach ludzi. Przede wszystkim rodzice, to oczywiście pod kątem małoletnich kibiców, którzy przychodzą na mecze. Rodzice bardzo, bardzo często nie wiedzą, w jaki sposób ich dzieci kibicują ulubionej drużynie. O tym, w jaki sposób to robią, często dowiadują się wtedy, kiedy takiego dzieciaka trzeba odebrać z komisariatu policji, czy nagle po jakiejś bójce ranny ląduje w szpitalu. Wtedy zwykle jest już dosyć późno na podjęcie jakichś środków wychowawczych. Druga grupa to prezesi i działacze klubów. Otóż telewidzowie mówią, że te wszystkie działania, o których tak chętnie działacze klubowi mówią, instalowanie monitoringów, kart wstępu, identyfikatorów, to są wszystko działania pozorne, bo przecież na takim Widzewie na przykład monitoring jest, a jednak nie udało się ująć z Kibica, który rzucił petardę w Jerzego Dudka. Druga sprawa to kluby kibica. Bardzo często działacze, działacze tolerują to, że w tych klubach są ludzie, którzy często wywołują burdy na stadionach, którzy w nich uczestniczą, którzy często za to są karani przez policję czy sądy. Co z tym zrobić? Tutaj pan Michał Listkiewicz powoływał się na przykład Anglii, telewidzowie również powoływali się na ten przykład. Jedną rzecz tylko dodali bardzo ciekawą. Może warto by takiego złapanego kibica, który wszczyna burdy na stadionie, po prostu skierować na dziesięć kolejek do prac publicznych w trakcie trwania meczów. Przez najbliższe dziesięć tygodni pracuje, nie, nie może przyjść na mecz, bo wtedy musi być w pracy. Może to jest jakiś pomysł.
Dziękuję ci bardzo, Tomku. Słucha nas także pan Marcin Kornak ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej, koordynator kampanii Wykopmy rasizm ze stadionów. Czy coś się dzieje? Czy coś można było zrobić z rasizmem na polskich stadionach? Pan obserwuje tę sytuację od kilku lat już.
Tak, z naszych badań wynika i z naszej pracy monitorowania tego typu zjawisk wynika, że niestety dużą część najbardziej agresywnych kibiców stanowią kibice nastawieni rasistowsko i my w związku z tym próbujemy przenosić na polskie stadiony sprawdzone zachodnie modele przy współpracy z UEFA i ze, z FIFA i przy poparciu tych, tych związków światowych organizujemy szereg działań w ramach kampanii Wykopmy rasizm ze stadionów.
I są efekty?
Aktualnie, aktualnie właśnie zbieramy, ponieważ to sami kibice, o czym mówił pan prezes, mają dosyć przemocy i chamstwa i my właśnie takimi kibicami jesteśmy. Właśnie zbieramy podpisy pod petycją do władz P Z P N u, żeby z temu zjawisku wypowiedzieć zdecydowaną walkę i podjąć zdecydowane działania konsekwentne, które będą zmierzać do tego, żeby na polskich stadionach wreszcie zapanował pokój, żeby wy... i spokój, żeby wy, wygnać z nich wreszcie rasizm, który jest obecny często w postaci symboli neofaszystowskich i rasistowskich, wyeliminowanie przyśpiewek i, i haseł anty, antysemickich i rasistowskich. I do tego konieczna jest współpraca i związków, i klubów, i samych kibiców, i do tego my szczerze namawiamy.
Bardzo dziękuję panu za tę rozmowę. No okazało się w tym programie, że nic nie jest tak naprawdę czarno-białe. Ja nie wierzę do końca w niewinność kibiców, bo jednak ktoś zranił tych policjantów, jeden z nich omal nie stracił wzroku. Ale też nie wierzę w to, że chuliganem jest jeden z gości naszego programu. Niestety nie podzielam do końca optymizmu prezesa P Z P N ani prezesa klubu Krze Ostrowiec, bo nie chcieli wziąć udziału w naszym programie przedstawiciele największych polskich klubów, którzy często uważają, że piłka nożna w Polsce to państwo w państwie i zajmować się może tylko kasta wybranych. Dziękuję bardzo Państwu, to był program na żywo. Za tydzień wydanie specjalne naszego programu w środę osiemnasta dziesięć z Watykanu. To dwudziesta czwarta rocznica pontyfikatu Jana Pawła drugiego. Do zobaczenia.